Nasza płciowość jest ślepa. Kobiece ciało zawsze pozostanie atrakcyjnym dla mężczyzny, niezależnie od tego, czyje jest to ciało. Żony, czy też żony kogoś innego. Oczywiste jest, że w zabawach weselnych nie chodzi o zabawy ze swoimi żonami. Z nimi bawić się można niemalże do woli w zaciszu własnej sypialni. Cały urok zabaw z podtekstem erotycznym polega na tym, że znajduje się usprawiedliwienie, by bawić się z kimś innym. Oczywiście nie tak, nie w tak dosłownej formie jak z żoną, ale jednak. Móc kogoś w specyficzny sposób dotknąć, wykonać wobec niego specyficzny ruch lub patrzeć, jak on taki ruch wykonuje, choćby nawet wobec kogoś innego. Pozwolić sobie na pewną poufałość w zabawie, na którą w codzienności nie wolno nam sobie pozwolić. Nasza rozwinięta płciowo wyobraźnia bardzo łatwo potrafi dostrzec istotę tego typu zabaw i czerpać z niej uczuciową przyjemność. Jednakże ta przyjemność nie łączy, a już na pewno nie tych, co i nie tak jak trzeba. Przysłowiowa żona nigdy nie będzie się cieszyć z tego, że jej mąż bawi się w ten sposób z jakąś inną kobietą. Przysłowiowy mąż, jeśli tylko nie brak mu należnej wrażliwości i szacunku dla własnej żony, innych kobiet i ich partnerów, zawsze będzie się czuł zakłopotany w tego typu zabawach. I to jest sedno problemu, który warto dostrzegać, o którym warto mówić i ze względu na który warto zrezygnować z tego typu zabaw.